Dobra, Michał, powiedz mi, gdzie się znajdujemy i co my tu robimy?
Znajdujemy się na Mudzie w Krakowie. Czekamy na kolegę jeszcze jednego. Um, no i co? Wspinamy się oczywiście.
To jest styczeń? Jaki styczeń? Który stycznia?
Jest.
Bo chodzi mi o to, że y, można po moich vlogach się spodziewać, że ja sobie robię raz trening i wrzucam trzy razy pod rząd ten sam trening, a ja to naprawdę jestem codziennie.
A. Nie, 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 nie. On tu jest naprawdę codziennie, potwierdzam. To jest tak, że Wojtek jest bardzo spon- jest spontanicznym gościem, więc jak ktoś chce się z nim umówić, to musi dzwonić na przykład teraz.
Najlepiej... Na,
Zadzwońcie pod numer tutaj, co się wyświetli na dole.
na ściance po prostu można mnie spotkać.
<laughs> Tak, i, i umówcie się na za trzy godziny.
Naj, najłatwiej się ze mną spotkać na ściance.
Już?
Teraz muła, znaczy tła. Nie, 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 tam lewa ma iść. O tak. I wyżej, prawa wyżej. O tak. Teraz nogi. Bardzo ładnie. Ty, chłopie. Miazga. Dawaj, dawaj, ostatni ruch. Woo!
A, okej.
I tak. Stawiliśmy Michałowi cztery B w przewieszeniu czterdzieści stopni, ale to jest chyba ciut za dużo.
Okay. Nie każdy może sobie pozwolić na to, żeby tutaj wyjść.
W ogóle, kiedy się pan śmieje najczęściej?
Jak Wojtek mi każe wychodzić do takiej ścianki.
Ej! <laughs>
I ta ręka tam właśnie.
<laughs> Musiał, musiał, nie wytrzymał, nie wytrzymał.
Nie wytrzymam.
Za dużo się wspinam, bo jestem tu codziennie i to jest niezdrowe na palce i na y, nogi, na wszystko. Tylko że y, nie mam nic lepszego do roboty. Myślę o tym, że cieszę się, że moi koledzy też chcą się wspinać. Próbuję zrobić tak, żeby oni mieli tutaj miły czas.
To miło z twojej strony.
Zawsze się tak staram. Że dziękuję bardzo za twoje ujęcia, bo są super i bez ciebie ten montaż dzisiejszego odcinka nie wyglądałby tak profesjonalnie. Rzadko kiedy, rzadko kiedy mogę prosić kogoś, kto wie, co jest pięć, jeśli chodzi o kamerowanie.
Dokładnie. Na razie. Wszystkiego dobrego, pa!
Nie, wy...
Przodem do publiczności.